Przygoda Andzi Pandzi w zaczarowanym lesie. W pewnej małej wiosce otoczonej gęstym lasem mieszkała Andzia Pandzia. Była to mała dziewczynka z wielką wyobraźnią i jeszcze większym sercem. Andzia uwielbiała przygody i często wędrowała po okolicznych łąkach i lasach, szukając nowych, magicznych miejsc. Pewnego dnia, podczas jednej z takich wypraw, natrafiła na coś niezwykłego. W samym sercu lasu odkryła zaczarowany portal, który prowadził do tajemniczej dżungli. Andzia, pełna ciekawości, postanowiła wejść do dżungli. Była zachwycona jej pięknem. Wszędzie wokół rosły ogromne drzewa, a kolorowe ptaki śpiewały swoje melodie. Jednak szybko zorientowała się, że nie jest tu sama. W dżungli mieszkały różne zwierzęta, niektóre przyjazne, inne mniej. Spotkała małpkę o imieniu Miki, która stała się jej przewodnikiem. Podczas jednej z wędrówek przez dżunglę Andzia i Miki natknęli się na grupę małych tygrysów, które bawiły się w pobliżu wodospadu. Jeden z tygrysów, Tigi, przypadkiem popchnął Andzię, która upadła i zadrapała sobie kolano. Andzia poczuła złość i bez zastanowienia odepchnęła Tigi, który zaczął płakać. Inne tygrysy patrzyły na nią z wyrzutem. Miki, widząc, co się stało, podszedł do Andzi i zapytał: Dlaczego odepchnęłaś Tigi? On mnie popchnął pierwszy, odpowiedziała Andzia. Rozumiem, że jesteś zła, ale czy to naprawdę rozwiązało problem? Zapytał Miki. Nie, przyznała Andzia, spuszczając głowę. Miki zaproponował, aby Andzia porozmawiała z Tigi i wyjaśniła, co się stało. Początkowo niechętnie, ale Andzia zgodziła się. Podeszła do Tigi i powiedziała: Przepraszam, że cię odepchnęłam. Byłam zła, bo mnie popchnąłeś i upadłam. Przepraszam, nie chciałem cię skrzywdzić, odpowiedział Tigi. Chciałem tylko się bawić. Po tej rozmowie Andzia i Tigi zaczęli się bawić razem z innymi tygrysami. Nauczyli się, że rozmowa i wyjaśnienie swoich uczuć jest lepszym rozwiązaniem niż odwet. Andzia zrozumiała, że czasem warto poprosić o pomoc, zamiast reagować złością. Po wielu przygodach w zaczarowanej dżungli Andzia postanowiła wrócić do domu. Wiedziała, że nauczyła się ważnej lekcji, którą chciała zastosować w swoim codziennym życiu. Zrozumiała, że kiedy ktoś ją skrzywdzi, lepiej jest porozmawiać i poprosić o pomoc, zamiast reagować agresją. Andzia wróciła do swojej wioski z nowym podejściem do problemów.
Kiedy ktoś ją skrzywdził, zamiast od razu reagować, starała się zrozumieć, co się stało i porozmawiać o tym. Dzięki temu zyskała nowych przyjaciół i nauczyła się, jak radzić sobie z trudnymi sytuacjami w sposób, który nie krzywdzi innych. Pewnego dnia w szkole nauczycielka zapytała Andzię o zadanie domowe, którego nie zrobiła. Andzia nie wiedziała, co odpowiedzieć, więc spuściła głowę i milczała. Nauczycielka zauważyła, że Andzia jest zakłopotana i powiedziała: Andziu, jeśli czegoś nie wiesz lub nie pamiętasz, zawsze możesz mi o tym powiedzieć. Jestem tu, żeby ci pomóc. Andzia podniosła głowę i przyznała: Nie zrobiłam zadania, bo nie pamiętałam, co mieliśmy zrobić. To nic złego, Andziu. Ważne, że mi o tym powiedziałaś. Następnym razem, jeśli czegoś nie pamiętasz, możesz zawsze zapytać mnie lub kolegów z klasy, odpowiedziała nauczycielka z uśmiechem. Pamiętaj, że kiedy ktoś cię skrzywdzi, zawsze możesz porozmawiać z tą osobą lub poprosić o pomoc dorosłego. Reagowanie złością często tylko pogarsza sytuację. Spróbuj być jak Andzia i znajdować rozwiązania, które pomagają wszystkim czuć się lepiej. A kiedy czegoś nie wiesz lub nie pamiętasz, nie bój się o tym powiedzieć. To nic złego, a może ci bardzo pomóc.